Witam misie kolorowe w kolejnym odcineczku z G4, a dzisiaj znowu goszczą u mnie goście, to jest to wesoła ekipa, Pevor i Tokio.
Cześć, witam.
Hej.
Witam serdecznie, to może tutaj jakoś standardowo bitewkę sobie walniemy.
Kto pierwszy?
Robię, no.
Ola pewnie.
No, niech Ola zrobi, tak, tak,
No, Ola zrobi. No,
Kasik,
tak.
ciekawe.
no. Tak, tak, tak.
O!
Ciekawe, czemu Ola pierwsza, no.
Powiększamy ekran, żeby było lepiej, piękniej, także...
No, ja już tłumaczyłam w poprzednim odcinku.
Tak?
Ale słuchajcie, żebyście mnie znowu do zera nie oskubali, no.
Nie no, Tomek, twój odcinek to ty się nachapiesz, tak?
No ja tak zawsze chyba jest, że jak ja nagrywam...
Ej, robię mega ciekawą battle.
Oho.
Co to znaczy?
Taką totalnie inną niż zwykle.
Oho.
Inno niezwykle. 30 tokiox.
<laughs> Nie.
No. Co to jest?
O, holy moly.
O, a takie buty, takie buty.
Taki czerwony kolor.
Chcesz zakręcić tutaj śmigłem, holy moly.
No zobaczyć, co tutaj.
O, no. Bo tu w ogóle Dragon Lore ekskluzywa może wypaść. I Howl, jakie jajca.
No.
Ja lubię te skrzyneczki, ja lubię. Fajne są, ekskluzyw, premieczki.
Inna niezwykle, no. Ej, bo tam <laughs> holy moly to nasrane troszkę jest.
Troszeczkę, ale ładnie daje na razie.
Czym ja jestem, powiem ci tak, z doświadczenia wiem, że czym więcej ich dasz, tym mniejsza szansa na drop.
To prawda.
Tu trzeba takiego 2 na farta dać i wtedy może coś da, no.
2, 3 max.
Bo ja robiłem po 50 sztuk, robiłem po 50 sztuk battle i
Zobaczymy zaraz.
Oj, oj, oj.
czasami nic nie wypadało, nie?
To za dużo, to nie no. To nie ma sensu, nie ma sensu w ogóle.
O. Inna niezwykle, inna niezwykle.
Nie ma
No
Ale proszę nie
sensu.
zobaczymy.
narzekać.
Czekaj, czekaj, o tam Neptuna widziałem kątem oka.
O!
270 zł. A to nie tylko.
Fineska i teraz będzie zaraz Holik.
O!
Oho.
O!
O, fajnie wam daje, no.
A jeszcze Neptun jest.
Mhm.
To ja Howlat poproszę. Patrz, Ola, patrz.
Ej, co?
O!
Aha.
7 dychek tylko.
To jest na agenta chyba naklejka, nie? Patrz.
Ten Hopin lepszy, a nie wiem. Dobra, to Howlat dasz czy nie dasz mi? Poprosiłbym jednego.
Ej, babo.
Ty magnesium masz.
Puść jabło.
Co mam?
Ty magnesium masz.
Mhm.
No nie no. Już chyba nic nie wyczaruje.
Z ostatniej może coś. Nie wiem, czuję energię taką z ostatniej, że coś zaszpąci to ostatnio.
Nie, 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 nie.
Nie? To pa, pa.
Fiu, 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 fiu.
Ale i tak dało te stickersy.
Dupa.
Nie, i tak dało.
Dobra, to Bowie.
Tu Poseidon mi leci.
Ola.
Petunia za 500.
Patrz, patrz. O. <laughs>
Mhm, dobra.
No prawie Poseidon, Tomek, prawie Poseidon.
No prawie, prawie.
2200 i
I w plecy stówkę, tak jest.
2200. <laughs> Posłuchaj,
Dobry battle, inny niż wszystkie. Tak jest.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
inne niż wszystkie, trzeba testować wszystkie skrzynki. Nie można cały czas tych samych mielić.
Tak jest, tak jest. A my sobie otworzymy,
Dobra, to robię 5 igli zaraz, battle skleję.
No czekam.
Teraz Tomek czy ja?
słuchajcie, Excaliburka jednego. Proszę, zrób Pevor, zrób, zrób.
Tomek. Dobrze, dobrze, zrobię. Ale zaszpącę troszkę.
Excaliburek. Emeczka, kurczę felek, kurczę felek.
Zrobię taką, no. Przyjemniacką zrobię battle.
1200. I co, moi drodzy, oczywiście przypominam o kodzie TOM, żeby mieć użyty, ponieważ wtedy możecie wygrać standardowo z giveawaya z tego odcinka. Także zostawcie komentarz, zostawcie przede wszystkim swój kod na GeForce, macie link w opisie. Kod TOM daje wam 5% więcej do doładowania oraz darmową skrzyneczkę, także używamy. Cyk, cyk, cyk. Dzienny bonus, zachęcam do kliknięcia.
Ja już, kurczę, o tutaj kliknąłem, także serdecznie polecam. I standardowo giveaway na ten odcinek będzie to, wybieramy sobie tutaj oczywiście z sklepu Glock 18 Neo Noir Minimal Wear, także zostawcie komentarz, zostawcie oczywiście wpisany kod na G4 Skinsie i ten skinek ląduje dla jakiegoś zwycięzcy. Przypominam, żeby mieć w opisie swoim na YouTubie link do trade oferty. Standardowo, jak co odcinek, wybieramy zwycięzcę z losowania giveawaya. Moi drodzy, w tym odcinku będzie to Karolak Peworus Lamusek. No i to mi się podoba, to mi się podoba. Sprawdź proszę trade ofertę, a my przechodzimy do bitew.
Z czego to wypadało wtedy? To z tego zrobimy 5 sztuk takich. Mamy 2 takie, 3 takie.
O, też coś szponci.
I zrobimy ulubioną skrzynkę Tomka jeszcze damy.
Oho, aktora to. A ja wiem chyba.
A kiedy ulubiona Tokio?
Konduktorek chyba. Tam chyba konduktor będzie na końcu.
Nie powiem.
Musi być konduktor.
Kiedy będzie moja skrzynka ulubiona?
A ja nie wiem, która jest twoja ulubiona.
Mhm.
No Pevora mogę dać w następne, jak chcesz.
No i co?
Czy to nie ulubiona?
Hydrotus?
Nie.
A która?
Tom 223.
Ej, nie ma takiej właśnie jeszcze.
<laughs>
Ale beka.
O, pa, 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 pa.
Oj, tędy.
Ale wysrało.
Uuu, Asimowek.
No tu proficik się szykuje.
O, ładna seria była.
O, Jola, no.
Fajno.
Jezus, ten...
Zeszyn.
Zyszyn i teraz ja koskę. Albo wszyscy, Zyszyn.
O, wszyscy, super.
Zeszyn.
No, wszyscy,
Milutko.
O, prawie
no.
O.
wszyscy.
No i teraz dymam was na luksury za to, co tu zrobiliście.
<laughs> Aha.
Albo oni to, albo Tomek.
O, ho, ho.
Oho.
Come on.
AWP.
Spokojnie, konduktor da, konduktor da.
Nie, konduktor jest przekłamany.
Tak?
Mhm.
To patrz, to patrz, Tomek. A jak gdzie padnie, to zobaczysz.
Może jak tyle razy nie dawał, to teraz dał?
No.
Zobaczmy.
No, i teraz
No,
Nic.
też nie da.
ładny, fajny ten konduktor, mega.
No ale jest pitos, jest pitos.
Ale winek jest.
Który jak do przodu, Tomek, brawo. To sklej teraz ty coś.
Tak jest, tak jest. No to co, to zaczynamy już chyba na grubo.
No tak za piątkę możesz już strzelić coś, nie?
Dobrze, dobrze.
Coś tam można naszpącić.
Stopniowo zwiększajmy pułap tutaj, żeby się za szybko nie odcinek nie skończył.
Tak, tak. Damy peworki, damy Neptunki.
No chyba, że ktoś wydropi wajsy i wtedy możesz przekręcić, nie?
Damy gocie, Rapapanui, dwie, Space Volcika. No i co?
To to.
I chyba jakiś Big Baller. Prywatna na trzech.
O, dwa peworusy na farta.
Patrzmy.
Może karambit za dychę spadnie w końcu z niego.
Na pewno.
Ej, co? I to Ola?
O!
Ja! Z
To jest chyba
Dobrze.
Peworusa, no.
przeznaczenie.
Dobrze, że ten...
Co jest?
Co?
Nie no.
Skrzynia 140 zł.
O!
O matko, kończmy to.
O, no dobra, mi się nie chce, nie? Mi się już nie chce.
Wychodzimy z tej bitwy. Już nie.
Ta, ja wychodzę. O, no jeszcze podbijasz Tomek, ta?
Nie podbijajmy jej, nie.
Tomek, a kiedy będzie twoja skrzynka?
Nie wiem właśnie.
O, po tysiaku jeszcze wam fuel injektory, no.
Mam nadzieję, że dodadzą.
Może Rapanuj mi coś da, czy nie? Mogą na dwojaka siadać, to nie.
Zobacz, jeszcze ten auk.
Na 1200. No to zdychę to minimum. Nie, no więcej.
Jurmungandr.
Patrz, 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 co jej daje.
Ej, ona jest szalona, ona jest szalona.
<laughs> Daję miodu, o.
Ej, i oby z Big Ballera teraz, dymasz z Big Ballera, daj coś Big Baller, Big Baller, Big Baller.
Ej, no, wajsy, wajsy.
Motyl.
O, dupa.
O matko.
No, ej, Big Baller z konduktorem się dzisiaj naprawdę.
Ostatnio tak.
Ale patrz, ile pieniędzy. 16.
No ładnie, ładnie.
Dankeschön. Teraz moja kolej.
No troszkę jestem zazdrosny, nie?
Ja pierdzielę.
Mhm. Dobra, to teraz zrobię battle pod Tomka.
Dobra, Matrix.
Dobra, kochani, ja zbudowałam takie cacuszko.
Pokaż, pokaż.
Proszę uprzejmie. Ojej, co zrobiłam?
Zadychę już? Tak o?
Wow! Tu widzę, że
No dobra, no dobra.
Lecimy.
na grubo.
Albo grubo, no, albo grubo, albo wcale.
Gacia to tam.
Jaguarson.
No na razie tak o będzie pewnie. No.
No.
No średnio.
Co tam jeszcze za kitrane? Eagle na końcu, Excalibur, okej. No to tutaj, o, czekaj, digielek. Może być, może być.
Sunset Storm.
Mhm.
Tutaj to jest tak o po prostu, tak o.
Rapanui.
Mega ładna AWP, nie?
Daj coś, daj.
Mega ładna. O matko.
Gówno dał.
Olu, co ty dodałaś?
O matko.
Dobra, bilioner. Gówno.
Ja cię kręcę.
No, dobre, origami.
Spokojnie, tu leci motyl, motyl lorka.
O, Tomek za 500. Co tu jeszcze? Jeszcze coś wypadnie?
Uwaga, uwaga.
O
Gówno.
Nie.
matko, zaraz zwymiotuję.
No, jest to Excalibura za 1000 zł wypadnie, a z Igla nic.
Okej, sunseciki. No i chyba...
Igl musi, bo się nie zwróci.
No.
Oj, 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 ale czy ja tu będę...
Oj.
No. No masz taki
No masz to
O, tam,
proficik, Tomek, no masz.
proficik taki.
no, tam, no.
No, bo tamte skrzynki trochę zawiodły.
No zawiodły, zawiodły.
Dobra, teraz ja? Ja mogę teraz?
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Dobrze, ale zrobię takiego, że no i tak.
Otworzymy sobie Space Volcika jeszcze na szybkości.
Dobra.
Uwaga, Space Volcik.
Zapraszam. Tutaj jak coś bank rozdupcamy, nie?
Aj. Ale bardzo ładny jest AKO Neon. Fajny skinek.
Bank rozdupcamy.
Dołączamy szybko do Peworciego.
Wypadnie z każdej skrzynki.
Znowu te konduktory, no!
No, no zobaczysz, że
<laughs>
One nie poleci tam nic z tego!
sypną. Ale rozgrzana jest, rozgrzana. Muszą teraz dać te konduktory, bo to nie wierzę, że nie dadzą.
To ja jestem bardziej rozgrzany.
No dobra.
Neon Rider.
Spejsik tak o. Chyba że coś jeszcze tutaj... Nie, tak o.
Neon Rider.
No i teraz, patrz Tomek. Twoje konduktory, proszę.
Aha, dobrze, oka.
No.
O wow, mega. Uuu, mega.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Wow, wow!
Ej, co jest dzisiaj z nimi, że to nic nie sypie?
Super!
No, dzisiaj ja.
Ja, nie.
Ja cię, niesamowite!
Ej, ile my dzisiaj konduktorów otworzyliśmy i nic.
No, Big Baller też nic.
Ej, te dwie skrzynki nie ten.
No.
To Eagle, Weissy.
O matko.
No. <laughs>
Aha.
Pevor, coś ty wytworzył.
Ja!
<laughs> Rozumiesz, 10.
A w dupie to mam.
Coś ty wytworzył.
No nie cało, no.
To teraz.
Tomek teraz.
To ja zrobię.
To zrób ty tak, pokaż tam, jak się robi battle.
Ja pokażę, że tu się robi poważne bitwy.
Pokaż, pokaż. Dobrze, no.
Tu u mnie się robi poważne bitwy, a więc co? Luksurki 2, może siądzie.
Poważny battle za 25.
Keczyk też 2.
Ja bym zrobił kiedyś takiego battle'a all ina i odcinek 2 minuty będzie trwał.
Czarnobrody. Czarnobrody to wiadomo, to jest podstawa. Space Volcik, Luxurki Knife'ik
No i wszystko.
No i wszystko.
i proszę ciebie Excalibur. I słuchaj, zrobiłem nawet tańszą od twojej bitwy.
No. O!
I to jest, to rozbijemy bank.
Luxury, Catch, Blackbeard, Space Vault, Lux. Co tam jeszcze zakitrane?
To są pewniaczki, to są pewniaczki.
Pewnie, o pewniaczki, popatrz.
Patrz, patrz, patrz.
No.
Widziałeś?
No!
Widziałeś?
Widziałem, pewniaczek.
<laughs> Szkoda, że nie ja.
Ej, wiecie ile mam teraz? 8, 8, 8, 8, 8,68.
Mhm.
8, 8.
Oh my god, Excalibur jeszcze tam zakitrany. Nie no, dobra, podbijcie mi, no bo ja ogólnie...
Tak, tak. No spokojnie, spokojnie.
Ja 20, nie, 30 tysięcy straciłem z wami teraz, nie?
Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz będzie tego, o.
To tak ze 30, żeby jeszcze z tego battle'a wyciągnąć, nie?
Tak, tak. <clears throat> Ej, te kałachy po 800 zł?
Bo FN-y i to są stare ogólnie. Black Laminate to jeszcze starsze od Blue Laminate'a chyba.
No.
Albo to sama kolekcja, nie wiem. No, Space Vault tak o. Dobra, Ola podbija.
Ej, tego skauta to nawet nie znałem.
Dobra, tu ten. Kurde.
O, widzisz? Pewniaczki. Każdy coś sypie. O, proszę bardzo, proszę bardzo.
Dobrze, pewniaczki, no. No to z Luxury nic więcej chyba... O co?
U, bajonet.
Oho.
O, Doppler.
Ty. Ej, bo mnie goni.
Uwaga!
O. Ale ładny podbitka, ładna, dziękuję.
Aj, ale to tak, tak, zobaczcie.
Ładny, fajny, no.
O, o, o.
23 tysiące, super.
No to robię.
Ale ogień. Dobra, Ola? Ola teraz.
Mhm.
To my szybko na międzyczasie.
Dobra, przyszpącić coś trzeba.
No teraz jest 18 w plecy tylko.
Olympusa, Olympusa. Olympus. Największy tutaj. O! Nie!
Ile masz, Tomek?
20. A będę mieć jeszcze sprzedam, spokojnie.
A miałeś? A ile miałeś?
Nie wiem.
50?
No, jestem połowę do tyłu.
O kurde. Zadychę, tak? Mhm. Magic, Neptun, Rapa. No i tam coś jeszcze zakitrane jest, bo to nie wierzę, że to tyle warte te skrzynki.
Coś tam, coś czuję, że tam ten konduktor znowu wisi.
No. A co wy tak te luksury chcecie? Te luksury tak daje.
Nie, no jak ma dzień, to daje ładnie.
On dropnął White Lily teraz i coś mówi.
Tak.
Eagle. No. Wszystko. Oho.
O, no, o, piękne.
Tomek, dobra. Dobra, może być, bo Tomek tam...
Ładne.
Mhm.
No,
Oho.
Ej, nie odgapiaj.
<laughs>
Odgapiam.
O.
O, i Tomek na prowadzenie.
Mega.
A dobrze, no trzeba podbić, trzeba podbić.
Super.
Tomek, ja cię podbiję teraz, rapanuj coś.
Tak, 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 tak.
Cyrexem za 5 dych, proszę, za 7.
Super, dzięki.
Rapanui, bayonet, bayonet,
O!
O.
bayonet.
Wracam do gry. Wracam do gry.
Kurczę, kurczę.
Fire Serpent.
Kurczę, każdy może wygrać.
No te Luxury Eagle teraz, nie?
Eagle co po...
Decider.
no.
O! Wysoloł.
Oj, flip.
A ty też, Daggersa tysiaka.
No, tak na styk. O, ja na wajkę.
O. Też podobnie. Dobra, Eagle.
No i Eagle decydujący.
Uwaga, uwaga! O, welcome to...
O, ja pierdzielę.
Czekaj.
Co?
Yes!
Ja
Tomuś, Tomuś.
Ale kurczę.
Tomek.
Na ostatniej prostej.
Ja pierdzielę, jestem chyba z 50 tysięcy do tyłu.
Tak?
No.
Ile masz?
80.
To co, laścika?
No,
Teraz ja,
To zrób
można.
lasika?
pevor laścika, no.
No, ale zrobię takie już.
A jeszcze jesteśmy tak troszkę do tyłu. Gdyby nie ten Olympus otwarty.
Zrobić mocarza?
Dawaj, a co? Ale przynajmniej się troszkę odkułem.
Proszę.
Troszkę się odkułem na nich. To jest najważniejsze.
Zapraszam do tańca. Let's go!
Ło, ło.
Let's go! Same najlepsze smaczki, które są na stronie.
I tu teraz poleci. Teraz właśnie poleci. Jak jest taka bitwa właśnie potężna, to poleci.
No, ale nie z konduktora. No, Ola.
Okej, no dobra. Coś tam.
Za 1500.
No dobra.
Dobra, Big Baller. Give something, give something. O.
O matko. Ej, niedobrze mi się robi.
Boże święty. Mi też, mi też. O, mieszaj te.
Poseidona!
Dobry.
Dobra, GG.
No i wszystko.
Nie no, Tomek, jeszcze Excalibur.
Koniec.
O, gówno dał.
Nie, nie. To już nie da rady, nie da rady.
Eagle.
Oj, Whiteley.
No nie da rady, jak ona za 7200, to nie da rady.
Nie. Co ona dropi?
Ja.
Co ona...
Tomek, dychę.
Miło, miło,
A nie za szóstkę.
Ej, jeszcze podbiłem jej tak mocno.
miło.
Ja pierdzielę.
Miło. Wyplakała.
O matko, o matko.
Wyplakala se, no.
No i co? I tym smutnym, kurczę, tą smutną bitwą kończymy odcinek, słuchajcie. Dziękuję za wzięcie udziału. Tokio Pevor.
Dziękuję również.
Dzięki.
I do następnego, pa pa.
Pa.
Hello.